Górska droga. Całkiem jak życie ekostolarza. To znaczy kręta, ale piękna. Cześć.
Cześć!
W Przydębie dobrze trafiłem?
Dobrze trafiłeś.
Super.
Bardzo się cieszę, że Robin na swojej drodze dostrzegł nasz pensjonat i zwrócił na niego uwagę. Ten dom zakupili moi teściowie w latach 90. Był w stanie mocno do remontu, tak można powiedzieć. To była gospoda wiejska, tak.
No piękne macie to miejsce, naprawdę jest zachwycające. Ale to się czuje właśnie taką artystyczną duszę tutaj. Dzięki.
Proszę bardzo.
Dzięki. Wow!
Nasz dom jest wypadkową zbieractwa przez wiele, wiele lat różnych pięknych przedmiotów i potrzeby życia wśród piękna. Dlatego, kiedy moi rodzice wrócili na naszą wieś, zaczęło się poszukiwanie pięknych szaf, małych bibelotów, pięknych lamp. Nie mamy potrzeby mieszkania w wielkim mieście. Wieś nam daje wszystko, co jest nam potrzebne. Te wszystkie cudowne widoki, niesamowita atmosfera, piękno ludzi, którzy tutaj mieszkają, chęć tworzenia ładnych rzeczy. No jest takim magnesem.
No powiem Ci, Bartek, że w pracowni z takim widokiem mógłbym pokochać każdą robotę.
Rozumiem i może dlatego jak mam jakąś handrę, wystarczy, że popatrzę w tą stronę i mi przechodzi.
No, nie dziwię się. Cudownie tu macie. Powiedz, czy jest szansa, żebym był w stanie czymkolwiek ubogacić jeszcze to piękne miejsce?
No tak, jest. Z tego co słyszałem, dużo rzeczy potrafisz, a jak widać mamy kłopot. Mamy kłopot z tym miejscem, które nie pasuje nam wizualnie do całej reszty.
Czy mam wywieźć śmieci po prostu?
Ale to byłoby jednorazowo. Ja bym wolał, żeby to było ogarnięte tak na dłużej.
Na dłużej.
Tak.
Mam pomysł. Możemy wybudować segregator na surowce wtórne.
Super, bardzo dobry pomysł.
To biorę się do roboty.
Super.
Stół gotowy. Wiem, co mam do zrobienia. Jeszcze tylko materiał, który by pasował do tego magicznego miejsca. Chyba nawet wiem, skąd go wezmę. Dzień dobry, panie Wiciu.
Dzień dobry.
I co? Nasze brzydkie deski już inaczej wyglądają. Tak wyglądały deski, które znaleźliśmy na placu pana Miecia, a tak wyglądają teraz. Podobnie jak z deskami do obicia segregatora, postąpiłem z kantówkami, które również znaleźliśmy u pana Miecia, a z których powstanie szkielet naszego segregatora. Tak wyglądały na placu, a tak wyglądają boczne krawędzie po przeszlifowaniu. Musimy zacząć od tego, że zbijemy sobie konstrukcję całego segregatora. Za pomocą wkrętów skręcam trzy różnej wielkości ramy. Jakie to są wymiary, znajdziecie na końcu filmu, które następnie połączę ze sobą łącznikami. Przed każdym wkręcaniem, zwłaszcza w przypadku gatunków twardych, warto rozwiercić otwór, dlatego że wkręt bez nawierconego otworu rozszerzy drewno i z całą pewnością wasza deska pęknie. Jeżeli wkręcacie długie wkręty w materiał, zwłaszcza twardy, taki jak dąb czy jesion, zamoczcie końcówkę wkręta w oleju. Dzięki temu po pierwsze wkręt będzie wkręcał się łatwiej, po drugie zaoszczędzicie akumulatory w waszych wkrętarkach. Jak widzicie, jedna z ram jest większa, dlatego że będzie stanowiła plecy naszego segregatora. Jej górny rant został ścięty pod kątem po to, aby łatwiej było przykręcić zawiasy, które pozwolą zamontować pokrywę całości. Rama na pokrywę jest szersza o 10 cm niż cała konstrukcja segregatora, po to, aby chronić deski poniżej przed opadami deszczu. W tym wypadku będą te deski ze ściętymi na równo krawędziami, dlatego że wierzchnia część segregatora musi chronić jego zawartość przed opadami deszczu. Deski, jak widzicie, przylegają do siebie ściśle. Zróżnicowanie wysokości ram, frontu i tyłu naszego segregatora powoduje, że nasza pokrywa jest ułożona pod kątem, dzięki czemu woda nie będzie na niej stała. Następnie stworzymy też ramę, która będzie stanowiła podporę wieka, które będziemy otwierać, aby wysypać tam śmieci. Stworzymy też trzy specjalne koszyczki, które będą pozwalały umieścić tam worki i trzy specjalne kratki, które zabezpieczą te worki u góry. Zwróćcie uwagę, aby ramka mocująca worek nie wpadała do środka segregatora, warto zamontować listwę oporową. Do stworzenia dna użyłem dwóch prostych desek, między którymi pozostanie szczelina, aby woda mogła spokojnie przepływać między nimi, gdyby dostała się do wnętrza segregatora. Jeżeli nie zabezpieczaliście drewna do tej pory, warto zadbać o zaimpregnowanie całego szkieletu naszego segregatora oraz desek obiciowych z użyciem impregnatu gruntującego. To idealna baza pod nałożenie kolejnych warstw, dlatego że zabezpiecza nam drewno w głębi. Zabezpiecza przed pleśniami, grzybami, przed owadami oraz przed wilgocią.
Nakładamy go z użyciem pędzla, dzięki czemu wnika głęboko w drewno i drewno jest zabezpieczone w całej swojej strukturze. Nakładamy jedną warstwę na bogato i odczekujemy 12 godzin przed położeniem kolejnych preparatów. Konstrukcja gotowa, impregnat wysechł, czas na montaż naszych desek obiciowych do konstrukcji. Używamy 4 wkrętów do każdej deski. W przypadku desek nieoflisowanych warto pomyśleć o estetyce całego przedmiotu, który tworzycie. W tym przypadku możemy wykorzystać przestrzenie między deskami do tego, aby wyglądało to bardziej ozdobnie. Deski nie przylegają do siebie ściśle, zostawiamy wolne przestrzenie i w zasadzie wszystko zależy od Waszej wyobraźni. Pora na finalne wykończenie naszego segregatora. Użyjemy do tego celu impregnatu powłokotwórczego. Dlaczego? Ponieważ wraz z impregnatem gruntującym daje on 6-letnią gwarancję na wygląd i zabezpieczenie drewna, którego użyliśmy do całej konstrukcji i obicia. Co to oznacza? To oznacza, że przez 6 lat drewno będzie świetnie chronione i będzie doskonale wyglądało. A ja użyję go przede wszystkim dlatego, że ma świetny kolor. Należy nałożyć dwie warstwy impregnatu. Pierwsza musi porządnie wyschnąć, a więc drugą nakładamy po mniej więcej 12 godzinach. Jeśli wydaje Wam się, że prościej byłoby pomalować wnętrze segregatora przed jego montażem, to macie rację. Zmordowałem się zupełnie niepotrzebnie. Wy zróbcie to znacznie mądrzej ode mnie. Druga warstwa impregnatu powłokotwórczego położona. Segregator musi teraz porządnie wyschnąć, dlatego za 12 godzin, czyli jutro rano, spotkamy się na uroczystym przekazaniu segregatora jego nowym właścicielom. Wiesz co, Bartek, przejdź do przodu.
No, dobrze.
Odwrócimy.
O. Z żółtego do żółtego. Bardzo praktyczna rzecz, naprawdę.
Cieszę się.
Strasznie, strasznie się też cieszę, bo wreszcie będzie tutaj porządek.
Jest mi potwornie miło. Taki dom, taka historia.
Dzięki.
Dobrze w tym brać udział. Trzymajcie się. Lecę dalej. Pa.
Dziękuję bardzo.
Cześć.
Do zobaczenia.
Hej, do zobaczenia. Pa!
Pa!
Hej!
Cześć.
Dbanie o planetę to męska rzecz.